Witajcie. Zima to przepiękna pora roku. Mróz skuwa zbiorniki wodne, a wszystko dookoła pokryte jest białym śniegiem. Można jeździć na sankach, łyżwach, rzucać się śnieżkami czy lepić bałwana. Jednak bawiąc się, nie wolno zapominać o swoim bezpieczeństwie. W naszym dzisiejszym filmiku opowiem wam historię o uratowaniu dwóch chłopców, pod którymi zawalił się lód. Zdarzenie, które raz na zawsze nauczyło dwóch chłopców, że nie wolno zbliżać się do zamarzniętych rzek i jezior, miało miejsce w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w Rosji. Dwóch chłopców z młodszych klas postanowiło pewnego lutowego dnia zrobić sobie wagary. Ulicę pokrywał puszysty śnieg, na który nasi bohaterowie już od dawna czekali. Chłopcy wpadli na pomysł, by zjeżdżać sankami ze zbocza znajdującego się na obrzeżach wsi. Dwaj miłośnicy sanek postanowili wprowadzić w życie swój zamysł i udali się na poszukiwanie idealnego pagórka. Ponieważ okolice wioski okalały drzewa, to żeby znaleźć odpowiednie miejsce, trzeba było szukać trochę dalej. W końcu udało im się znaleźć idealną górkę. Przedzierając się przez zaspy, chłopcy dotarli na jej szczyt i podekscytowani planowali z niej szybki zjazd na sankach. Zbocze rzeczywiście byłoby idealne, gdyby nie jedno ale. Poniżej niego znajdowała się rzeka, a chłopcy przed wspięciem się na górę nie sprawdzili, czy lód, który ją pokrywał, utrzyma ich. Dzieci usiadły na sankach, odepchnęły się nogami i rozpoczął się szybki zjazd. Gdy sanki znalazły się na powierzchni pokrytej lodem rzeki, chłopcy usłyszeli trzask. Lód nie wytrzymał i pękł pod ich ciężarem. Chłopcy krzyczeli i wołali o pomoc, lecz odpowiadała im cisza, gdyż znajdowali się dosyć daleko od swojej wioski. Jeden z chłopców przypomniał sobie, że w szkole powiedziano im kiedyś, że przy temperaturze wody dwa do trzech stopni Celsjusza da się przetrwać tylko jakieś dziesięć do piętnastu minut. Czasu więc mieli jak na lekarstwo. Po kilku minutach, które im wydawały się wiecznością i upłynęły na bezskutecznych próbach wydostania się z pułapki, chłopcy zauważyli wilka, który szybko biegł w ich stronę. Dzieci przeraziły się jeszcze bardziej, gdyż pomyślały, że zwierzę chce je zjeść. Lecz szary drapieżnik chciał im pomóc. Wilk chwycił zębami jednego z chłopców i wyciągnął go na twardy lód. Uratowany malec podał rękę koledze i po chwili wyciągnął go z lodowatej wody. Gdy chłopcy doszli do siebie, wilka już nie było. Co sprawiło, że wilk postąpił tak, a nie inaczej, do dnia dzisiejszego pozostaje zagadką. O tej historii rozpisywały się media, lecz sceptycy byli zdania, że maluchy to po prostu wymyśliły. Każdego roku pod cienkim lodem ginie wiele osób. Najczęściej jego ofiarami są dzieci i rybacy. Tragedii da się jednak uniknąć, jeśli przestrzega się pewnych zasad.
Wchodząc na lód, trzeba zawsze zachować czujność. Za bezpieczny dla człowieka uważa się lód o grubości co najmniej dziesięciu centymetrów w słodkiej wodzie i piętnastu w słonej. W ujściach rzek i dopływach wytrzymałość lodu jest mniejsza. Lód niebezpieczny jest także w szybkich nurtach rzek i stokach wód, a także na obszarach występowania roślinności wodnej w pobliżu drzew i trzcin. Wytrzymałość lodu można określić wizualnie. Lód przezroczysto-niebieski i o zielonym odcieniu jest wytrzymały, a białego koloru wręcz przeciwnie. Lód mający odcień szary, matowo-biały czy żółty jest najbardziej zwodniczy, gdyż pęka bez ostrzegawczego trzaskania. Co jednak robić, gdy załamał się pod tobą lód? Przede wszystkim nie należy panikować, wykonywać gwałtownych ruchów, a uspokoić oddech. Następnie szeroko rozłóż ręce na boki, postaraj się chwycić krawędzi lodu, aby głowa nie znalazła się pod wodą. A jeśli to możliwe, wypłyń na otwartą wodę, by prąd rzeki nie ściągnął cię pod lód. Ostrożnie, by nie pękła kra i unikając gwałtownych ruchów, oprzyj klatkę piersiową na kawałku lodu, a następnie umieść na nim najpierw jedną, a potem drugą nogę. Jeśli kra wytrzymała, powoli ją odpychaj i posuwaj w stronę brzegu. Kierować się należy w stronę, z której wszedłeś na lód, gdyż jest on już sprawdzony pod kątem wytrzymałości. A na dziś to już wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć.